Kupiliście nowego iPhone'a albo zupełnie inny smartfon i zastanawiacie się, jak go zabezpieczyć, aby uniknąć na przykład takich sytuacji jak ta. Na szczęście od razu Wam powiem, że to jest szkło, nic się samemu ekranowi nie stało. No ale właśnie, dużo osób ma obawy, no i chce go zabezpieczyć właśnie jakąś folią albo szkłem, bo generalnie jeśli chodzi o ochronę całego urządzenia, czyli zakupu jakiegoś etui, tu raczej sprawa jest prosta. Wybieramy takie, które bardziej nam się podoba albo które według nas bardziej jest pancerne i lepiej zabezpieczy nasz telefon. Ewentualnie jeszcze możemy się zastanawiać, czy będzie ono wspierać ładowanie bezprzewodowe, czy na przykład taki telefon trzeba będzie wtedy wyciągnąć z takiego case'a, ale generalnie to jest sprawa prosta. Część osób w dzisiejszych czasach to w ogóle wychodzi z założenia, że nie po to wydaje większe pieniądze, żeby później wkładać do jakiegoś case'a i chce się cieszyć po prostu z samego tego telefonu, co jest też oczywiście logiczne i zrozumiałe. Natomiast wracając do meritum, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak zabezpieczyć front naszego telefonu. W ostatnich dniach miałem okazję testować, a także używać szkieł od polskiej firmy, firmy, która pochodzi z Wrocławia i ma w ofercie właśnie między innymi takie produkty jak normalne pancerne szkło oraz wersję z szafirowym szkłem, które od razu Wam powiem jest naprawdę nie do zajechania, przynajmniej w takich normalnych warunkach. Natomiast więcej o samych testach czy wytrzymałości tych szkieł zaraz sobie powiemy, ale pokrótce chciałem Wam w ogóle przedstawić tą markę, bo możecie jej jeszcze nie kojarzyć, a wydaje mi się, że warto to zrobić, no bo przede wszystkim jest z Polski, w związku z tym warto wspierać tutaj nasze rodzime przedsiębiorstwa, ale z drugiej strony to nie jest ich jedyny atut, bo współpracują oni przede wszystkim ze znanymi firmami na całym świecie, między innymi tutaj z Corning, który bardzo często jest dostarczycielem szkieł bezpośrednio do samych smartfonów. Zapoznając się również z ofertą tej firmy, możemy przeczytać, w jaki sposób są realizowane same testy, zarówno te w ekstremalnych warunkach, jak i testy odpornościowe czy jakościowe tych produktów, które wprowadzają. Natomiast dla mnie, mówiąc szczerze, najważniejsze jest to, by pokazać Wam, jak faktycznie te szkła spisują się w akcji. Od razu Wam tutaj powiem, że ten odcinek to nie jest crash test ani destroy test najnowszych iPhone'ów, zwłaszcza że szesnastki są naprawdę teraz pożądane i aż szkoda byłoby ich niszczyć. Według mnie dużo bardziej racjonalnym i takim praktycznym testem jest to, aby zobaczyć, jak w codziennym użytkowaniu albo inaczej w codziennych sytuacjach i w kontakcie z takimi normalnymi przedmiotami, które mogą być w kieszeni waszych spodni lub na przykład w damskiej torebce, zachowuje się telefon, a raczej sama szyba, która jest założona bezpośrednio właśnie na tego smartfona. Obecnie ten producent ma w ofercie swojej trzy produkty: wzmacniane szkło, które miałem okazję testować, wersję Flex Glass, czyli takiej można powiedzieć pół folii, pół szyby, która ma oczywiście też swoje zalety, ale też swoje wady, o tym później. Natomiast coś, co na Was może zrobić największe wrażenie, choć sama cena również tutaj może Was zaskakiwać, to szafirowe szkło, które no w moich testach było nie do zajechania.
Nic się kompletnie akurat nie stało, tutaj od razu Wam mogę zaspoilerować i mówiąc szczerze, nie zakładając, że miałbym do dyspozycji szafir, który faktycznie byłby w stanie je skaleczyć, to nie wiem, czym innym mógłbym po prostu uszkodzić to. Natomiast po kolei do tego wyniku testu jeszcze sobie wrócimy. Jeśli chodzi o te szkła wzmacniane, które są jednak najbardziej też popularne na rynku, tutaj ich aplikacja na sam smartfon trwa w zasadzie kilkanaście, kilkadziesiąt sekund powiedzmy. Na internecie jest dostępny tutorial, jak to zrobić, ale w zasadzie wasze działanie ogranicza się do tego, aby po prostu idealnie sobie umyć ekran. O tyle to jest prostsze, kiedy macie całkowicie nowy telefon bez żadnych rys. Ja niestety naklejałem na świeże szesnastki i też ubiegłoroczne modele, które no zwłaszcza tamte były już trochę zajechane i jednak miały trochę rysek, bo ich nie chroniłem przez ten dłuższy czas. Natomiast jeśli mówimy o samym tym szkle, tym najbardziej popularnym produkcie, to on właśnie powstał we współpracy z tą znaną firmą Corning, odpowiedzialną m.in. za Gorilla Glass, dostarczane właśnie do większości w zasadzie smartfonów. Tutaj tak naprawdę od razu możecie się zapoznać z samą specyfiką tego produktu i mamy też oznaczenie o twardości 9H, chociaż mówiąc szczerze, ja aż tak mocno się do tego nie przywiązuję. Z tego co też wiem, te oznaczenia przeróżnych producentów, bo taka nomenklatura na całym rynku się przyjęła, nie oznaczają jednoznacznie, że są na samym szczycie listy najtwardszych tak naprawdę materiałów i tylko za nimi jest sam szafir. Realnie jak sobie dokładnie przeanalizujecie tą skalę twardości poszczególnych materiałów, to zobaczycie, że na tej specjalnej skali to tak naprawdę odpowiada trzeciemu, maksymalnie czwartemu poziomowi, a na 10. miejscu faktycznie jest dopiero szafir. Natomiast ja akurat do tego się nie przywiązuję, tak jak się nie przywiązuję do jakichś benchmarków porównujących po prostu wydajność smartfonów, kiedy ja testuję. Najważniejsze jest dla mnie jak urządzenie, a w tym przypadku jak te produkty zachowują się po prostu w realnym użytkowaniu. No i tutaj jeśli mówimy o tym produkcie, który wydaje mi się, że może być przez Was najczęściej kupowany ze względu też na swoją niższą cenę, no i wydaje się na tyle wysoki już poziom zabezpieczenia, że dla wielu osób będzie jak najbardziej już zadowalający. I tutaj rozpatrywałem podczas testów kilka takich prostych scenariuszów, a mianowicie macie ten telefon, a także monety w kieszeni, no i zapominacie o tym, przez co może Wam się ten ekran rysować. Tutaj nie ma szans, aby taka moneta zarysowała to szkło. Nie da się, bardzo mocno próbowałem trzeć, nic się kompletnie nie stało. Jeśli chodzi o użycie samego klucza, to tutaj jest o tyle ciekawa sytuacja, że możecie bardzo mocno drapać po tym szkle, próbować je naprawdę mocno rysować i też się nic nie stanie, a z taką sytuacją możemy mieć do czynienia w momencie, w którym na przykład wrzucicie sobie do damskiej torebki luźno ten telefon, zostawicie obok niego klucze, no i przez cały dzień będziecie chodzić i rysować. Nawet jak weźmiecie sobie skalpel, to nie jest też nóż, ale skalpel, który ma dosyć ostre to ostrze i będziecie próbować rysować to szkło, to naprawdę trzeba bardzo mocno się przyłożyć, żeby pojawiły się pierwsze ryski, ale okej, pojawiają się. Nie wiem, czy dokładnie to zobaczycie na tych nagraniach, ale ja akurat pod różnymi kątami idealnie widzę, że kilka rysek takich naprawdę małym po tych kilkudziesięciu chyba razach przejechania po tym ekranie zebrało się tutaj. Natomiast te pokaźne uszkodzenie, które tutaj możecie widzieć, to jest tak naprawdę już wynik bardzo mocnego przyciśnięcia klucza do drzwi właśnie do tych telefonów. Normalnie z tą sytuacją jest dosyć ciężko się spotkać, bo mając telefon w przedniej kieszeni razem z tymi kluczami, nie jesteście w stanie wygenerować takiej siły, nie mówiąc o tym, jak ten telefon będzie luźno sobie leżał w torebce, nawet na nim będą te klucze. Ale w momencie, w którym będziecie mieć ten telefon włożony do tylnej kieszeni spodni i włożycie do niej taki duży klucz, a następnie usiądziecie, no to może się właśnie stać to, co ja tutaj wygenerowałem, używając naprawdę dużej siły. Spróbowałem wgnieść tą szybę i ona faktycznie pękła. Pokazuję Wam to uczciwie, bo nie ma sensu po prostu tego zakłamywać, ale jednocześnie wydaje mi się, i chyba sami to potwierdzicie, że jest to już naprawdę dosyć unikatowa sytuacja, żeby zapomniało nam się, że mamy telefon w tylnej kieszeni spodni razem z kluczami i jeszcze byśmy na to właśnie mocno usiedli. I akurat można by powiedzieć o przewadze, którą możecie mieć w przypadku tych folii, zwłaszcza takich flex, czyli połączenie w zasadzie takiej folii ze szkłem, a mianowicie ona ma wyższy stopień takiego wginania się, w związku z tym w takiej akurat sytuacji, ja nie miałem okazji tego przetestować, ale zakładam właśnie, żeby tak było, ona by sobie akurat z tą sytuacją lepiej poradziła, ale gorzej mogłaby zbierać same rysy czy też zadrapania, no bo taka jest po prostu struktura tego materiału. Natomiast jeśli jesteście w stanie wydać więcej i naprawdę chcecie zabezpieczyć swojego iPhone'a czy każdy inny, chyba raczej droższy telefon aniżeli tańszy, no to możecie się wyposażyć w ten topowy produkt. Według zapewnień producenta ma jeszcze wyższy poziom wytrzymałości tego materiału aniżeli to szkło wzmacniane, o którym mówiłem przed chwilą. No i tutaj po tych testach, które również możecie zauważyć, zarówno z użyciem monety, naprawdę mocnym rysowaniem tego szkła, czy przy użyciu kluczy, też mocnym wciskaniem tych kluczy w sam ten ekran, nie odnotowałem tak naprawdę żadnej rysy. Próbowałem nawet przy użyciu obiektywu od iPhone'a, który również jest zabezpieczany akurat szkłem szafirowym, lekko rysować ten ekran, no bo inne powierzchnie da się właśnie tymi obiektywami porysować, co pewnie każdemu się zdarzyło. Tutaj na tym szkle to kompletnie nie robi wrażenia. Możecie trzeć monetą, możecie wbijać klucze, możecie drapać tymi kluczami, czy używać nawet skalpela, nic się kompletnie nie da zrobić. Okej, zdaję sobie sprawę, że zrzucenie tego telefonu z kilku metrów może spowodować, że ono się roztrzaska, no bo taka jest specyfika po prostu samego szkła, ale mówiąc szczerze, odtwarzając dokładnie te same warunki jak w przypadku tego pierwszego szkła, tutaj kompletnie ani nie ma żadnej rysy, nie mówiąc o tym uszkodzeniu, które powstało w przypadku tamtego szkła w momencie naciskania bardzo dużą siłą za pomocą kluczy. Tutaj zresztą firma Hammer traktuje właśnie te szkła i oznacza je jako segment premium, jako linię, która ma też certyfikat specjalnego Instytutu GIA. Ono robi naprawdę wrażenie, ale jego cena no jest też wymagająca, jak widzicie. Natomiast reasumując, wydaje się, że do takich normalnych zastosowań, kiedy naprawdę nie chcecie bardzo męczyć tego szkła i bardziej stawiacie na to, że w większości sytuacji raczej dbacie o ten telefon, to w zupełności te wzmacniane szkło, te tańsze szkło wystarczy Wam. To, co jest obecnie już fajne przy tych nowoczesnych szkłach czy foliach, że nie zabierają one nam jakości czy responsywności działania samego ekranu. Tutaj wszystko stoi na najwyższym poziomie i jak się nie przypatrzycie, to tak naprawdę nie zobaczycie że tutaj jest zainstalowane takie czy inne szkło, bo naprawdę idealnie przylega, ale oczywiście tutaj mówimy o takich właśnie sprawdzonych już produktach, no bo testowałem kiedyś chińskie takie szroty, no i niestety raz, że tam proces aplikacji w ogóle był ciężki, już w zasadzie po kilku dniach odchodziła mi po prostu ta folia czy szkło i trzeba było to wymieniać. Także gdybyście byli zainteresowani ofertą tej polskiej firmy, wpadajcie, link jest na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!